Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś pokażę Wam to, w jaki sposób dbam o swoją skórę, ponieważ właśnie o taki film prosiłyście, czyli o taką moją rutynę pielęgnacyjną, poranną i wieczorną. Film o demakijażu już Wam nagrałam wcześniej, także podlinkuję Wam go tutaj do góry. A tymczasem, słuchajcie, zostańcie ze mną do końca, pokażę Wam krok po kroku, jak wygląda moja poranna i wieczorna pielęgnacja. Każdy dzień zaczynam przede wszystkim od przemycia twarzy zimną wodą. W tym momencie dodaje mi to takiej jakby energii, ochładza twarz i powoduje dużo lepszy przepływ limfy. Kiedy to możliwe, to oklepuję jeszcze swoją twarz, jeżeli mam na to chwilę czasu. Robię to raz słabiej, raz mocniej. Chodzi o poprawę tutaj ukrwienia skóry. Następnie wycieram skórę w czysty ręcznik. Jeżeli macie na przykład problemy trądzikowe, to polecam Wam ręczniki papierowe, takie jednorazowe, ponieważ często ręczniki, zwłaszcza używane przez kilku domowników,
Są ogromnym siedliskiem bakterii.
a tak przynajmniej macie 100% pewności, że Wasza skóra będzie czysta. Dodatkowo przemywam jeszcze twarz tonikiem po to, aby usunąć jakieś takie zanieczyszczenia, resztki właśnie sebum, resztki makijażu z poprzedniego dnia, ponieważ czasem to są różne, wiecie, niespodzianki na tej naszej skórze i zazwyczaj okazuje się, że niestety, ale mimo dokładnych demakijaży, że tak powiem, to coś tam jeszcze się znajduje. Przemywam sobie od razu szyję, dekolt i tutaj te właśnie okolice. No i wtedy przechodzę do stricte już pielęgnacji. I rozpoczynam swoją pielęgnację od mojego ukochanego serum esencji w zasadzie z misshy. Jest to taka koreańska pielęgnacja. Jest to taka woda odżywcza z wyciągiem z drożdży i wsmarowuję ją w całą twarz i tak ją wciskam. Boże, uwielbiam ten produkt, to już chyba moje, nie wiem, piąte opakowanie. To jest super sprawa dla takiego odżywienia skóry i wklepuję to w twarz. Możecie też nałożyć na szyję i dekolt. Następnie nakładam swoje ukochane serum również z tej samej serii i z tej samej firmy. Nakładam je na całą twarz oraz na okolice pod okiem. Oba te kosmetyki są bardzo delikatne i takie lekkie, w związku z czym one się super szybko wchłaniają. W większości przypadków taka pielęgnacja mojej skóry na dzień już mi wystarcza, natomiast w momencie, kiedy wychodzę z domu, a zwłaszcza wtedy, kiedy jest mocne słońce, nakładam na twarz bloker z filtrem. W tej chwili jest to Clinique seria Even Better, to SPF 50. Natomiast jeżeli jest wieczór, to z kolei nakładam sobie suchy olejek, psikam odrobinę na dłonie i staram się nałożyć po prostu na całą twarz, lekko sobie rozsmarowuję Jest to olejek, który częściowo się wchłania, częściowo zostawia mi taki fajny film na skórze. Uwielbiam zapach tego olejku. Nakładam też pod oczy, na powieki. To są też bardzo naturalne składniki, także ani mnie nie zapychają i są naprawdę świetne. Później nakładam krem pod oczy. Nie pytajcie, jakiego używam, ponieważ wciąż szukam swojego ideału. Tutaj mam taką próbkę z Estée Lauder. Jest spoko, chociaż ani nie jest warty jakiejś tutaj swojej wygórowanej ceny, chyba 300 zł, ani nie jest to żadna rewelacja. Wciąż szukam ideału, chyba jak każda kobieta. I wklepuję pod oko i delikatnie na powieki i pod łuk brwiowy. Czasem resztkę kremu pod oczy lubię sobie smarować tutaj dookoła ust. Następnie, jeżeli jest to wieczór, nakładam sobie odżywczą pomadkę, zwłaszcza tutaj lubię tą firmę blistex. To powoduje, że usta nie są na drugi dzień takie spierzchnięte. No i ostatnim krokiem, jeżeli mam na to czas, albo po prostu zmęczone oczy, lubię krople do oczu firmy Actin. Nakładam bardzo tutaj mało, o, taką kropelkę na każde oko. I to powoduje, że one również są takie bardziej wypoczęte i nawilżone. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o moją codzienną rutynę pielęgnacyjną. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się również dla Was przydatny. Wiem, że spędzam na pielęgnację trochę czasu i rzeczywiście odrobinę to wymaga. Natomiast pamiętajcie, że ja zawsze to, zawsze to powtarzam do znudzenia. Lepiej się dobrze konserwować, niż później robić jakieś takie dziwne zabiegi. A uważam, że wprowadzenie takiego auto prawie że masażu każdego dnia naprawdę daje spektakularne rezultaty w przeciągu paru lat. Także ja osobiście naprawdę polecam. A jeżeli bardziej się interesujecie tym tematem, to szczególną uwagę warto zwrócić na książkę Sekrety urody Koreanek, z której to też i część z tych kosmetyków zaczerpnęłam i też część z tych rytuałów pielęgnacyjnych. Także odsyłam i naprawdę szczerze Wam tą książkę polecam. A tymczasem żegnam się z Wami bardzo serdecznie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Hej!